A to moja żona. Horseshoe Bay.
Horseshoe Bay.
Horseshoe Bay.
Czekamy na proma. Na naszą wyspę.
Rety. Nie chce nam się.
Jesteśmy zmęczeni. Zmęczeni jesteśmy.
Ale mamy wizę. La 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 la.
A mamy zakupki też.
A zakupki tam z tam zakupki.
<laughs> No ej.
Mamy wizę. Wizę.
Amerykańską będziemy mieć w paszportach.
I po jakich... Po co nam ona?
Ponieważ przyjeżdżają do mojego męża i do mnie jego rodzice do nas odwiedzić nas w październiku i pojedziemy sobie do Ameryki. Tylko rodzice muszą się zebrać i pojechać po swoją wizę. Bo to jest formalność. Tak. Więc proszę iść. My jesteśmy bardzo zmęczeni. O, tacy jesteśmy zmęczeni. Ale zrobiliśmy to, więc teraz wasza kolej.
Tak właśnie.
<laughs>
I bez wymówek głupich, że samoloty się rozbijają.
O, please, please.
Albo
Nawet nie.